Siemandero ziomale, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie na kanale Kossakowski. Ja jestem Kamil i w dzisiejszym odcinku odwiedzimy naszą jedną, chyba z najmniejszych fanek. Ale zanim pojedziemy do niej, opowiem wam historię, dlaczego to właśnie akurat postanowiłem ją odwiedzić i co się dokładnie wydarzyło. Dokładnie 12 września graliśmy koncert w miejscowości Ząbki, gdzie były tłumy ludzi. Ale zanim przejdziemy do dalszej części historii, zobaczcie, jak było na koncercie.
Czy znacie taki numer jak Języki Obce? Czy chcecie, żeby zaśpiewał razem z nami? Tak, zapraszamy! Wielki, wielki cowboy do nas!
Co się dzieje?
Jest moc!
Kamila?
Zaraz będzie energia! Tak, jestem jego fanem.
Kamil tu jest? Kamil tu jest?
Jestem jego fanem!
O Boże, tak!
Chcę zdjęcie z nim.
Ja jestem dużym chłopcem i znam języki obce i zaraz ci pokażę, co dziś zrobimy razem. We dwoje odlecimy, pokażesz mi bikini, na końcu świata razem złapiemy mega fazę. Ja jestem dużym chłopcem i znam języki obce i zaraz ci pokażę, co dziś zrobimy razem. We dwoje odlecimy, pokażesz mi bikini, na końcu świata razem złapiemy mega fazę.
Ciała w górę! W górę, w górę, w górę, w górę! Wszystkie dłonie klaszczą!
Jadą! Francja, Hiszpania, ale była bania, a dalej Kanary, szary, mary, mary! Ja jestem dużym chłopcem i znam języki obce i zaraz ci pokażę, co dziś zrobimy razem.
Na plaży zostawiane są tysiące, powietrze chętnie głowie mam i błądzę. Ty nagle zjawisz się, a ja tobie mówię, merci, że jesteś ze mną te dni. Ja tobie mówię co noc, że jesteś słodka, o. Ty do mnie nie mów bye bye, ty do mnie mała kocha. To znaczysz dużo dla mnie, słowa te zapamiętaj.
Ja tobie mówię, merci, że jesteś ze mną te dni. Ja tobie mówię co noc, że jesteś słodka, o. Ty do mnie nie mów bye bye, tylko mnie mała kochaj, bo znaczysz dużo dla mnie, słowa te zapamiętaj.
Wszystko ładnie, pięknie, gdyby nie to, że po koncercie dowiedziałem się, że na koncert nie wpuszczono 10-letniej Mai. Od razu po koncercie dostałem wiadomość zarówno i od Mai, jak i od mamy Mai, pani Sylwii, że Majka przeżywa to strasznie i na najbliższy koncert, nieważne gdzie będzie, Majka będzie chciała przyjechać. Natomiast ja postanowiłem, że skoro Majka nie mogła uczestniczyć w koncercie, a więc ja Postanowiłem odwiedzić ją. Dobra, słuchajcie, idziemy. Maja, słuchajcie, gdzieś tu w ogóle biega w okolicy. My schowamy się u niej w pokoju, zobaczymy jej reakcję, więc dawajcie, powiem wam szczerze, że w ogóle stresuję się chyba bardziej w ogóle niż ona. Lubię takie akcje, ale no nigdy nie wiadomo w sumie, czy będzie w szoku, czy jednak nie będzie miała zdziwienia, więc zobaczymy, co się będzie działo. Chodźcie. Dzień dobry. Dzień dobry, witam.
Cześć, Sylwia.
Kamil, to jest mama. Proszę bardzo, mama.
Dzień dobry.
<laughs> Mai. Maja gdzie jest?
W sklepie.
W sklepie, dobra. Czy idziemy do niej do pokoju i działamy. Po czym poznać, że to jest pokój fanki? Uwaga, proszę bardzo, zdjątko jedno, drugie. O ja, ile w ogóle zdjęć tu, proszę bardzo, trzecie, czwarte. Jestem jako wyróżniony w ogóle. Ale mi serce boli. Ale mi serce boli.
Chyba już jest.
Majka, kurde, ciebie nie ma, a my czekamy w twoim pokoju. Gdzie ty jesteś? Dawaj, raz, dwa, dawaj, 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 Majka. Tu jest dla ciebie niespodzianka, czeka.
Dawaj, Majka, bo ci zabiorę wszystkie zabawki. A mi się one podobają.
No i co teraz, Majka? Czekamy na ciebie, czekamy na ciebie. Zobaczymy twoją reakcję, czy będziesz w szoku.
A zapomniałam o tej coli, ale już nie zdążyłam.
Siema. <laughs> Cześć. Co jest?
Ja nie mogę.
Co się stało?
Nie wiem.
Ja ci pomogę. O, mamy takie same bluzy. Słyszałem, że nie mogłeś być na koncercie, to ja przyjechałem do ciebie. Chodź, urwij się, mały. <laughs> Majka jak zwykle.
No jak się przestraszyła.
Ja nie wiem, czy się bardziej ja stresuję, czy ty.
Ja.
<laughs> To wszystko zasługa twojej mamy, więc jej podziękuj.
Mamo!
Myślałam, że będziesz krzyczeć.
Boże!
<laughs>
Dziękuję.
To nie mi dziękuj.
Szczęśliwa rodzina. <laughs> Nie stresuj się. Taka zawsze bądź wygadana.
Ale ja w nie dowierzam.
Ale jak się przestraszyła, jak weszła, nie myślała, że jesteś włamywaczem.
No. <laughs>
Ona tak na mnie spojrzała i tak.
Boże.
Maja, obiecałaś Zolcik z Kamilowi, że upieczesz sernik, jak cię
Właśnie, gdzie jest
No
odwiedzi.
sernik?
właśnie.
No i co?
Więc sernik jest w lodówce.
Bo ja... Serio?
Wow, mamy sernik. No to idziemy, chodź, częstujemy. <laughs> Proszę bardzo, autografy. O, gdzie? Na ścianie. Tak chciała Maja. Zadowolona? <laughs>
Bardzo.
Majka, jak wrażenia?
Nic nie mów już nawet.
<laughs> Słuchajcie, reakcję widzieliście, mam nadzieję, że wam się, słuchajcie, odcinek podobał. Oczywiście mordy łapka w górę dla mnie i dla tej małej gwiazdy, tam sobie pomachaj. <laughs> I widzimy się, mordy, w kolejnym odcinku. Pozdro!